Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Zaczynamy, proszę Państwa. Ja nie wiem, jak dawno niewidziany był ten człowiek w mediach freakowych. Witam Cię.
Witam serdecznie, z tej strony Denis Labryga. Poczekaj, muszę, muszę schować tutaj sobie.
Schowaj, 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 schowaj.
Cześć, witam was serdecznie widzowie, cześć.
Gdzieś ty był?
Hubercik. Słuchaj, no yy, wiecznie zupy pomidorowej nie będziesz jadł. No nie będziesz jadł, bo zbrzydnie, tak?
No, masz rację.
No musisz, musisz na, na odchodne, na odchodne w rosół na przykład, przy niedzielce, tak?
No. Czasami robię stopnie.
Przy niedzielce na kacyku najlepiej smakuje rosołek. No to, no to jeżeli ja pojadłeś sobie rosołku, no to następnie znowu ci będzie smakować pomidorowa, tak?
Czyli czasem y, na pomidorową.
No, czasem na pomidorowa, czasem na rosół przeskakuje, także wiesz, w zależności, w zależności jaki mam po prostu plan taktyczny, jak się poruszam, jak się poruszam, moje wszystkie kroki są przemyślane, e, bo nie wiem, czy wiecie, możliwe, że wiesz, że największą niekiedy bronią jest cisza.
Żeby później przeprowadzić bardzo głośny atak.
Pier... z grubej, także no jestem, e, jestem final bossem, zapracowałem na to, wiem, do czego dążę i słuchajcie, no jeżeli chodzi o finał, to pewnie będzie wyłoniony zwycięzca. Ja się tak śmieję, że będzie moim szoferem, bo S K już mam. No ale tą ostatnią przeszkodą to będę ja. I ja jestem po prostu dotychczas, no nie do przejścia gościem i wiesz, tutaj Maciek Turski może sobie gadać na ten temat, twój e, wspólnik z programów, tak? E, że wie, że ja, że ja, no konsa, konsa, ale ja też mam na to argumenty.
O, tam, wiesz, specjalnie konsa.
E, Słuchaj, niejednokrotnie pokazywałem jako na wagę ciężką i moje walki, jako jakoś z niedużym stażem, e, jeżeli chodzi o, o same walki, to bardzo dobrze to robię i bardzo dobrze to efektywnie wychodzi i wiesz, niekiedy jak założę, że po prostu z Jayem Silva miałem go znokautować w pierwszej rundzie, no to powiedziałem, że rozp***ałem mu głowę łokciami, no i tak było, wiesz, był ground and pound, wchodziłem łokcie, możecie sobie oglądać powtórki, powtórki i tak było, że nie dał się znokautować, no tak, tak pozwolił mi walczyć po prostu na tamten moment. No, była wygrana po mojej stronie, tam było jednogłośną decyzją, także wiecie, no możecie sobie tutaj prawić argumenty, ale fakt jest taki, nie przegrałem ani jeszcze jednej walki.
A czy akurat o to, że obolałeś w walce M M A, to ja do ciebie nie mam pretensji, no bo...
Denis, no to w końcu jak będzie z tym rewanżem M M A?
Nie, przegry, nie, prze, nie przerywaj nam wy, wywiadu teraz, bo ja, bo ja jestem, bo ja jestem, bo ja jestem, bo ja jestem teraz, ale ja nie unikam tego tematu.
Dojdzie do tego? Ale no ja tu z kulturą chciałem ci przerwać. Ale czemu unikasz tego tematu?
Ustaw się w kolejce, powiedziałem ci.
No to... Ale, ale w M M A nie ma, nie ma nikogo lepszego dla...
Ustaw się, ale zrobimy to, zrobimy to, zrobimy oczywiście to.
Zrobimy? Ale kiedy, kiedy, kiedy?
Nie wiem, będziesz, będziesz musiał, będziesz musiał um, po prostu poczekać, wyczekać.
No. No. Poczekam, czekam, czekam.
No.
No to zajmij się teraz, zajmij się teraz, proszę ciebie, swoim wywiadem, bo ja mam się między wódka a zakąskę.
No czyli... No, no. A czemu wymijająco zawsze gadasz? Ale bo, bo zawsze wymijająco gadasz. Nigdy nie, nie powiesz.
Masz klasę, masz, masz, ma, to zachowaj troszeczkę klasy i, i, i proszę mi, daj mi dokończyć wywiad.
Ja mam, dlatego kulturalnie, kulturalnie się ciebie pytam. No proszę bardzo. No ale dasz mi jakąś konkretną odpowiedź, czy nie?
Dziękuję. No to powiedziałem ci już.
No właśnie, też żadnego konkretu nie usłyszałem.
Powiedziałem, ustaw się w kolejce. Na razie to wygraj z kimś sensownym, a później będziemy rozmawiać.
No dobra, ale w M M A?
Tak, oczywiście, no.
Czekam. No dobra, to trenuj.
No. Poprawię, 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 poprawię po, po, po Michale.
Dobra. E, wracamy do części tutaj głównej wywiadu. Nie, o ja mówię, bo wiesz, w, w tę walce M M A możesz robić wszystko, możesz obalać, możesz to, także tutaj to ja, to ja nie mam pretensji, ale dobra.
Ja nie lubię, jak ktoś tak skomla, te walki i tak dalej. Niech zapracuje sobie na, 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 na kolejkę i będzie, i będzie, i będzie wyjaśniony, no.
Denis, ale wiesz, co mi się nie spodobało tylko? Że mówiłeś, że mówiłeś, że, że Don Diego symulował. No gdzie symulował, stary? Dostał takiego czyściocha, że na popro...
Nie dostał czyściocha, chłopie. Dostał w końcówek. Jeszcze nachodząc na mnie, człowieku. To nie było mocne kopnięcie.
No właśnie, to, to, no to siła się, wiesz, nakłada na siebie.
To k***a, jakbym wziął go w udo, to bym mu nogę połamał, chłopie, w takim bądź razie. Normalnie noga by była, k***a, suficie.
No to by był koniec. No, i byś miał nogę Don Diego na sumieniu.
Przestańcie go, k***a, bronić, bo, bo jest zwykłym symulantem i to niejednokrotnie pokazał, nie w mnie Hubert, niejednokrotnie, niejednokrotnie, słuchaj, pokazał, niejednokrotnie pokazał, słuchajcie, w walce.
Wrócił, wrócił.
No wypipkasz to oczywiście, bo nie będzie monetyzacji, mordę kopany.
No oczywiście. To mój młody to pika, nie?
No, no, przynajmniej ma jest co robić. Um, niejednokrotnie pokazał w turnieju, że po prostu grał na patencie, na patentach. W grądzie kur... wygrał turniej. Był, był zapis, zapis w regulaminie, że można klękać, że nie będzie knockdownów, tak, że knockdowny są nieliczone. Ile razy knockdownował się? Specjalnie klękał na jedno kolano, żeby odpocząć sobie dziesięć sekund, bo wykorzystywał regulamin, jak zwykła się zachowywał i zwykła p***, tyle mam do, do powiedzenia.
Wykorzystywał regulamin, nie?
Na, jeżeli się, jeżeli się e, oznajmia jako czempion, no to kur... będzie tym czempionem, nie będzie tym charyterniakiem, a nie zagrywki kur... na Michała Pasternaka, że dobrze, że kur... trenera jeszcze nie miał z boku, który mu mówił: nie wstawaj, nie wstawaj, masz wstrząs jaja, wstrząs jaja masz, jądra chłopie, ty, jądro ci do dupy weszło, kur... wstawaj.
I dlatego ta walka, słuchaj, jeżeli ona by, jeżeli Don Diego wygrałby turniej, to na Fame trzydzieści musi się ta walka
No. No rozpierdolę łeb, rozpierdolę łeb, ale widzisz, że on ucieka od tej walki już, bo się boją, wiecie tylko co go czeka.
odbyć.
No,
No Soldicia chce zamiast ciebie, nie?
ja, no i co, będą się bili w boksie na duże rękawice? To będzie napra- naprawdę, to będzie, to będzie, to będzie tak, tak fajne.
Ty, faktycznie, bo, bo Soldić może tylko bić się w boksie, nie?
No się może tylko bić, ja też miałem Soldicza zaproponowanego, ja od razu to brałem. I się zapytałem jeszcze w M M A.
Tak?
No nie, w M M A nie, bo on nie może tego.
Nie no, za mały, za mały, za mały też, nie?
No on waży na co dzień chyba stówkę jakoś, nie?
Ale on się bije w osiem cztery, wiesz?
Ale mm, pomijając fakt,
No.
mega, mega gość do mojego, do mojego, słuchaj, rekordu, do mojego, do mojego C V, no.
Rekordu.
Nawet, nawet w boksie, na duże, ale to ja no, to powiem ci szczerze, że nie grzejemy to nawet, jak miał wyjść z, do niego na, na duże, na duże mm, rękawice w boksie.
E, Denis, a jak możesz skomentować ogólnie skład tego turnieju? Mocniejszy niż ten lipcowy?
Ja ci powiem, że jakieś takie k***a, poważne to wszystko tutaj to wygląda, nie? Jakoś tak oni k***a, zgrywają, jakby nie, nie, nie wiedzieli, po co tutaj byli tak naprawdę.
No i po co ty byłeś? Żeby wszystkich rozruszać.
Ja, ja to wiem, po co tutaj jestem. Ja tu jestem po to, żeby właśnie tych niedowiarków wszystkich prostować tutaj em, i wyjaśniać, no, no i wyjaśniać ich po prostu nadzwyczajnie i wyjaśniać, sprowadzać ich na ziemię, bo kto ma wyżej dupę, kto ma, kto wyżej sraj niż dupę ma, no to, to niech sobie lepiej te pytania zada, za, zadadzą.
Alberto jeszcze widziałem, bardzo w mocną dyskusję z tobą wszedł. Jak wyglądają w ogóle wasze spotkania na sali? Wy tam się hamujecie, żeby sobie nie dać w mordę?
On przechodzi bokiem, on chodzi po ścianach, jak mnie widzi.
No ale ostatnio w szatni się tam, tam minęliście, nie?
Z Izu, z Izu szacuneczek, oczywiście witamy się i tak dalej, Izu, Izu jest, wiesz, z W C Fight Team, a on, a Alberto to jest jakiś tam raperek, który chodzi i, i trenuje nieregularnie w kratkę, wiesz, no to, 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 to nie ma, to, to nie ma, to nie ma, to nie ma kunszu, tutaj nie ma, nie ma, nie ma opcji, żeby on miał status kiedykolwiek jako, ja, ja, jakoby final bossa.
Tak, tak.
Za mało, za mało, za mało, za mało rytmu, za mało, za, za mało tego, za mało rytmu, nie, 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 nie ten beat, nie ten beat.
A kto się dzisiaj stylizował?
A moja z dziećmi.
Tak?
<laughs>
To się dużo podziało przez te pół roku u ciebie, co?
Kompletnie nic, kompletnie nic. No.
Ty co, ty chyba z tego co widziałem, to jakaś tam Tajlandia była, bo tam rozmawialiśmy raz, to wiem, że do Tajlandii wyleciałeś.
Było. Było, byłem trzy tygodnie, poleciałem tam sam, e, zresetować się, potrenować przede wszystkim, ale ci powiem szczerze, w ogóle się, w ogóle się nie przygotowałem na ten wyjazd.
Fajny klimat, co?
Popaliło mnie słońce, siedziałem cztery dni w hotelu, pojara, pojarany, także nie pytaj.
Co ty gadasz? Nie posmarowałeś się.
Mało tego, cztery dni, cztery dni siedziałem w hotelu, ale dopiero po czterech dniach taki popalony, trenując tam kur... w, w Bangtao, nie? Ja, chłopie, normalnie skóra węża ze mnie schodziła i, i, i to było, i to było, i to było, i to było straszne, no, no i, i co, no troszeczkę tu pozwiedzałem, troszeczkę tam, bardziej stawiałem na treningi, ale, ale niestety.
Ale wiesz co, jak usłyszałem od kogoś, bo wiedziałem, że to...
Lepiej, ale będziemy robić organizacyjny właśnie klubowy wypad do, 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 do Tajlandii, to mnie cieszy, bo, bo tam trzeba mieć kogoś, kto, kto jest takim twoim zapalnikiem, e, kołem zamachowym, takim kurczę, że wiesz, o co chodzi, jest ramię w ramię i lecimy z treningami i tak dalej, tam też się zjeżdżają ludzie z, z, zewsząd, z każdego świata, ja tam też grokowce się nabawiłem, które miałem w kolanie, chłopie, chłopaki myśleli, że mnie tam postrzelili normalnie, w kolanie dziura, wiesz, i tak dalej, to się tego nabawiłem, jeszcze wróciłem z tego, ale wyleczyłem się, e, jestem w pełni zdrów, chwilę miałem turbulencję, ale już jestem na powierzchni.
Tak. Ojej. Ale jak usłyszałem, że przykitrałeś to złoto, że nie sprzedałeś od razu, to mówię, ja pierdziel, ale miał nocha gościu, nie?
Wiesz, że nie jestem polskim oligar- oligarchą, żeby trzymać to złoto jako długofalową inwestycję, no bo tylko to po, po to, po to to jest inwestycja.
No ale trzy paki, tak? Ten zyskałeś.
No akurat się wstrzeliłem w rytm, no. Wiesz, drony przyleciały, kur... ale drony z Rosji przyleciały i już po tym złoto skoczyło do góry. Wojna się nie zakończyła na Ukrainie przez Putina, złoto znów poszło leciutko do góry. No, w ostatnim czasie, jak, jak Maduro zawijała, zawijał Trump ze swojej posesji, to też skoczyło złoto i już powiem ci szczerze, że już miałem tego dosyć, ze względu na to, że codziennie, wiesz, patrzysz na tą giełdę, i, i analizujesz, czy pójdzie złoto do góry, czy nie pójdzie złoto do, do, do góry, a tu skoczyło, na drugi dzień kurwa cztery koła mniej na stówie, wiesz, i, i to, i to jest, i to jest, i to jest, i to jest gra, no nie, nie, nie warta świeczki ze względu na to, że po prostu chcę mieć spokój na głowie, wolę mieć pewne zabezpieczenie, tak.
Tak. To jak giełda, nie?
Kupiłem chałupę w Warszawie, cieszę się, trochę popodróżowałem, trochę roz pieniędzy, bo się należało rozpierdolić po prostu um, rasa porządnie, bo po prostu nigdy, nie, nigdy, tego, nigdy tego nie miałem. No i, i co? Kontrakcik podpisany, także działamy.
Dobrze, ja wiem, że słuchajcie, to były takie trudne negocjacje. Ja tam się cały czas dopytywałem, jak to wygląda.
Dokładnie tak.
Dopiero wczoraj został dogadany Denis, ale dobrze, przynajmniej będzie kontencik.
Wczoraj był.
Ja też bym...
Jest yy, co robić cały rok.
Mam też pomysł, żeby wykorzystać ciebie przy programach tutaj przy tej gali, jako współprowadzący, no bo myślę, że jako ten final boss na to zasługujesz.
Ale mówisz na programach Fejmu?
No.
Pisze się.
No i dobra, mamy to, słuchajcie, mamy to na kamerze.
Czyli co, czy, ale Bartka tak to szkoda tego Bartusia, Bartusiowi to szkoda tego Bartusia takiego Bartuś, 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 go tak za poliki by wytargał i tak, i tak mam go odrzucić, go wejść za niego, wiesz o co chodzi, no to...
No właśnie, powiedz mi, czy ty teraz z Bartkiem jesteś ziomkiem? Ale Bartek też się przecież bije na tej karcie. I to z Crazym.
Na, a, a z Crazym się, no tak, no się z Crazym bije, no tak, tak.
Co ty o tym sądzisz wszystkim?
Ja ci powiem, że ostatnio żeśmy się wymieniali wiadomościami e, prywatnymi, nie, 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 kompletnie.
Czy to prawda jednak, to nie było A I.
E, ostatnio się wymienialiśmy wiadomościami, jakiś taki kurczę, że sympatię po prostu mamy do, do siebie. Poprzez to może co Rudy na, na wypie... tak naprawdę Bartek prze, przeżył na oczy, zobaczył tak naprawdę e, jaka jest prawdziwa kwestia tego, tej osobowości. Ja to już mówiłem od początku, ja to zazwyczaj nie mylę się do osób. To, co im zarzucam, to, to po prostu no koniec końców na koniec dnia wychodzi na moje. I, i, no i Bartek się przekonał co do, co, co do jego znajomości z, z Rudym Zamienkiem. No i po prostu przyznał, przyznał, przyznał mi rację, że, że to jest zwykła pała i tyle, nie?
A co ty właśnie sądzisz o całej tej sytuacji, o tym G T A Toruń, tam co się chłopaki ganiali, teraz o tej całej sytuacji z Denisem, bo w sumie to jest twoja pierwsza <laughs> wypowiedź na ten temat.
No ja ci powiem, jak na bossa przystało, no to boss nie wykonuje takich ruchów, żeby o nim było słychać, nie? I tyle.
A
Przyliterować ci, czy nie potrzeba?
możesz.
Przyliterować ci <laughs> to, co powiedziałem? <laughs>
Nie, ale y, czy twoim zdaniem Denis wróci jeszcze do frików, czy już, czy już nie wróci do frików?
Ja ci powiem tak, że pieniążki się w końcu skończą e, i to będzie taki moment kulminacyjny, że po prostu bez czerwonego dywanu, tak jak on sobie zażyczył, e, przyjdzie, będzie skomlał o waleczkę i po prostu ja żądam, ja żądam, jako osoba, która wygenerowała to, no to mam coś do, coś do powiedzenia, chociaż, chociaż tyle e, z taką prośbą do federacji, żeby mi dali go na tą walkę, żebym ja go mógł, żeby oni mi go wrzucili do, do, do klatki, do niedźwiedzia klatki i żebym ja go rozszarpał na wszystkie strony. Ja sobie tylko tego, te, tego życzę.
Mhm. Mhm.
I to wszystko. Ja nie mam, ja nie mam żadnych żądań, kur-, czy tym podobne, tak jak ta pała, tylko po prostu ja, ja sobie, ja sobie te-, tego sobie życzę.
No dobra, a co sądzisz o tym rozpadzie przyjaźni e, Szachty i Denisa?
No co mam sądzić? No, no w końcu wyszły karty na wierzch, tak? Pokazały się, prawdziwa, to prawdziwe przetasowanie było, no i po-, po-, pokazało, kto jest kto, no i to, i to się, i to się liczy.
A walka Crazy kontra Szachta?
Ciekawe to jest rozwiązanie ogólnie, no ja będę na tej konferencji i e, tam będzie grzmiało.
No. No, będzie, będzie.
Tam będzie grzmiało. No ja nie wiem, czy Crazy w ogóle zdaje sprawę, yy, yy, ja nie wiem w ogóle, czy on z nim rozmawia, kur-, czy ma jakikolwiek kontakt z Rudym.
Z Denisem? Yy, z tego, co Crazy mówił, no to nie mają.
No nie mają, nie mają, a zapewne na backstage'u się k***a, wąchają. Tak? I to, to, i to tak zawsze wygląda. Także no, ja to jakbym miał takiego, mówię, syna, niejednokrotnie to powiedziałem, tak bym go p***ł w potylicę, to by, to by, wiesz, to by wiadomo, co by było.
Denis, to tak na zakończenie, e, jesteś tym final bossem Fame trzydzieści, słuchajcie, to już jest ogólnie pierwsze ogłoszone nazwisko na Fame trzydzieści, Denis e, Labryga.
Jubileuszowa gala.
No, no.
Mam zaszczyt. Bardzo dziękuję za docenienie organizacji, bo, no bo wygenerowałem to po prostu. No nie, nie szedłem na skróty. Zrobiłem najlepszą robotę, jak, jaka tylko mogła być zrobiona do tej pory. Nie spoczywam na laurach, cały czas zapam. I zobaczycie mnie w tym roku jeszcze. Będzie więcej tego, więcej efektywności.
Ty, a może, a może jakaś walka w przyszłości ty z Szachtą na kogoś?
Także niech mi nikt k***a, nie staje na drodze, nie? Znaczy ja widziałem ogólnie opinię mediów, jeżeli chodzi o, o widzów, to proponowali, tam rzucali jakimiś argumentami te, tego typu, że dziesięć osób, dziesięć jakichś randomowych ludzi, czy to randomowych, czy to nie wiem, może zawodników. Ja tam się podpisuję pod tym, to by było też ciekawe na pewno. Także w tym roku moglibyśmy coś, coś, taki, taki challenge zrobić, ja z Szachtą na dziesięciu chłopa.
To jest, słuchajcie, kto by pomyślał rok temu, że będziemy rozmawiali o walce wspólnej Szachty i Denisa, ale razem w parze.
To będzie ciekawe.
E, Denis, to co? Widzimy się niedługo. E, klepnąłeś te współprowadzenie, fajnie, będziemy działać. E, lecimy, słuchajcie.
Nigdy się nie specjalizowałem w tym, także wa- warto odhaczenia.
Dasz radę.
Zobaczymy, jak będzie. Dzięki, pozdrawiam.
Trzymaj się.